Dzień dobry, tu Krystyna Popapranke. Znajduję się właśnie w Rewalu na molo, gdzie słyszeliśmy, że dzieją się jakieś dziwne, paranormalne zjawiska. Tak, na pewno UFO na pewno są w Rewalu. No ale dobrze, postaram się dla Państwa sprawdzić, czy faktycznie dzieje się tutaj coś dziwnego. Słyszała Pani o paranormalnych wydarzeniach w Rewalu?
Nie.
Przepraszam bardzo, czy wierzy Pani w paranormalne zjawiska?
Nie.
Przepraszam bardzo, czy wierzą Państwo w paranormalne zjawiska?
Wciąż trochę wierzymy, o co chodzi.
No bo czy słyszeli może Państwo o tym, że w Rewalu właśnie ostatnio miało miejsce takie wydarzenia?
Nie.
Nie słyszałam.
Proszę pani, przyjechałam tutaj z Chorzowa do Rewala z moimi przyjaciółmi. A propos, pozdrawiam Jacka i Karolinę. No więc przyjechaliśmy tutaj, bo jest tutaj piękna atmosfera. Rewal to wspaniała, wspaniała miejscowość. Jod, te sprawy. U nas tego nie ma. No, z powietrzem naprawdę krucho, jeżeli chodzi o czystość. Wspaniale, wspaniale. Ale o co pani pytała?
O zjawiska paranormalne w Rewalu.
Proszę pani, kto w to wierzy? No, halo.
Moja dzisiejsza sonda tylko potwierdziła, że w Rewalu nie ma żadnych paranormalnych, nadprzyrodzonych zjawisk. Turyści byliby wręcz zainteresowani, gdyby się takie wydarzenia tutaj pojawiły. Zwiększyłoby to chyba atrakcyjność miejscowości. Ale wiadomo, że takich wydarzeń nie ma, także nie ma w sumie o czym mówić. Z Rewala mówiła do Państwa Krystyna Popapranke. Noż cholera, co ja z tego w ogóle zmontuję? Przecież to będzie beznadziejny materiał, ja pierdzielę. Nie, no i co tu w ogóle ma być? No Jezu, jeszcze leżą na ziemi, Boże święty. Turyści, Jezu, straszni ludzie, Boże święty. Nie no, wracam, rzucam tę robotę i idę stąd w ogóle. Nie no, Jezu.